Witam, siema, z tej strony Ciastek. Yy, no, wiem, że mnie nie było, ale... Ale nie było mnie po prostu i tyle. Yy, tam na karcie społeczności wszystko tam jest powiedziane, jak ktoś chce wiedzieć, yy, o co chodzi. Yy, no, ale wracamy. No, dzisiaj chciałem zagrać we FNAFa dwa Reimagined, to jest gierka na Robloxie. Yy, ogólnie ja już to chciałem nagrać już dawno temu, jakieś tam, nie wiem, z dwa tygodnie temu chyba. Przed tą przerwą chciałem nagrać, ale po prostu nie mogłem jakoś znaleźć czasu, żeby akurat to ograć. E, więc no, to jest taka giereczka, która... No, to są jakieś strony. To jest taka giereczka, to jest po prostu FNAF dwa na Robloxie. No, nic nie będę tu klikał. E, a to jeszcze chcę dodać shop. A, czy to można? To więc trzeba kupić, bo to w shopie jest. Dobra, więc y, zagrajmy w takim razie. New game. I zaczniemy pewnie od nocy pierwszej. Click on the kids when you're ready. A. A, w takim stylu, dobra. O kurde, cicho bądź! Cicho, proszę. Ja pierdzielę, ale się normalnie przestraszyłem. Flashlight? R? A, ma, a, że R, aha, dobra, że e, mouse R, a nie R, dobra. <laughs> Czym tu pizza leży? E, dobra, więc teraz mogę gadać, bo tutaj musiałem posłuchać, bo zaraz się okaże, że coś ważnego powiedział, a ja tego nie słyszałem. E, więc no, powiem tak, że jak na Robloxa ta gierka jest bardzo ładna, ale no Roblox już od dłuższego czasu ma takie możliwości, żeby... E, co się stanęło? Ktoś wszedł do... We... No witam. E, no ogólnie tak jak mówiłem, to... To Roblox... No jest już to... Jest dosyć rozbudowany już i takie rzeczy to tam na ludzie może robić. A coś ciekawe, na przykład Roblox dziesięć lat temu takiej grafiki by... By można było pomarzyć. Kurde, okej. Więc mi się tutaj już wbił koleżka jeden. Dobra, dobra. Wow. Witam. E, widzę, że kamera nie działa jedna. Nie mogę chyba już zdjąć. Kamera cztery nie działa. E, S i kamera... Nie, nie. Okej. No, keep the mask on while he's... No, no shit, Sherlock. No właśnie chciałem naprawić kamerę i musiał mi wyskoczyć. Świetnie, ja to mam zarąbisty timing. No i wszystko od nowa. Aj. E, więc no, ogólnie to ta gra jest trudniejsza, niż mi się wydawało, ale to zły timing tylko, tak? Nie wiem, ale planuję, nie wiem, przyjść może tak z dwie noce pierwsze, a później zobaczymy, może więcej nagram, zobaczymy. A mogę na przykład zrobić tak. I nie, muszę wyjść i jeszcze raz muszę, muszę dopiero teraz założyć. Czemu coś zaczynam słyszeć? Ktoś się ruszył? Okej, dobra, zacząłem się ruszać, dobra. Muszę obserwować, kto gdzie jest. Okej, ona jest tu.
O, jest tutaj nagle. To szybko tu przyszła. Chłop chyba w wencie już siedzi. Jeden będzie siedział. O właśnie, dobra, to już jest w wencie. Eee, no to teraz czekam, aż mi po prostu wyskoczy, nie? Dobra. Witam, witam. Dobra, trzeba tutaj fokus zrobić, bo... On sobie idzie. Ona chyba już pewnie weszła. O właśnie, ona już jest w wencie też, dobra. Okej, mam... I z lewej, i z prawej strony. Trzeba to rozegrać no spokojnie. No będą kampić w tej wentylacji, no. Dobra. Mamy pierwszą osobę. Teraz do tego drugiego trzeba poczekać. Gagatka. Właśnie, dobra, już jest. Witam. Chyba idź sobie. Nie mam czasu. No ktoś się tutaj kręci, no. O! Ktoś do wentów chyba przeszedł, nie? Czy nie? Bo tu takie piknięcie słyszałem. A, chyba, a nie, to chyba zegarek był, że trzecia wybiła. <laughs> To nieważne. Oho, ktoś do wentów chyba. Okej, mamy w wentach koleżkę. Nie to! Przez przypadek spadek kliknąłem, ale mi się udało. O, tu... Nie ma jej tutaj. Okej, one... Okej, ona weszła już do wentów. Dobra, trzeba uważać. Okej, jest piąta. Jeszcze jedna godzina. Dobra. Mamy to. On też jest chyba w wentach, nie? Okej, on jest tutaj. Aha, tu jest, tu widać went, tu też widać went, dobra. Bo tu jest, tutaj jest ten went. Ja nie wiedziałem, gdzie ten went jest tutaj na tej kamerze. No to. Okej, on teraz szedł do tego wenta. No spokojnie. No to ja mam... Okej. Jest! Pierwsza noc za drugim razem, bo za pierwszym razem to miałem niefarta po prostu. Łyka wody sobie wziąłem za zwycięstwo, bo jest tak gorąco. Naprawdę. Jakby ktoś się pytał, dlaczego dopiero teraz film się pojawia, to dlatego, że jest tak gorąco, że mi się nie chce siedzieć przy komputerze. Nie chce mi się siedzieć przy komputerze po prostu. Tak, jak są takie temperatury, to się, no nie chce mi się nic nawet robić po prostu. Nawet przy komputerze siedzieć, a to jest coś dziwnego. Dobra, gramy dalej, mamy continue, to pewnie będzie noc druga. Więc zobaczymy. Przejdę tą noc i wtedy wydaje mi się, że będzie chyba na tyle z tego odcinka. Te dwie noce zagram i jeśli się spodoba, to na pewno nagram jeszcze odcinek tam z trzeciej nocy, czwartej i tak dalej. No spróbuję tą gierkę prze- Zapomniałem. Yy, no spróbuję tą gierkę przejść, nie? No jest pierwsza i jak na razie nic się jeszcze nie stało. Okej, czyli trzeba na Foxego uważać, po prostu trzeba tam świecić y, tym beaconem i tak dalej. Nie no, idź sobie stąd. No więc on już mi tutaj po podjeżdża mnie. Gdzie on jest? Okej, dobra, się pojawił przy tym. Okej, zniknął. Trzeba uważać na niego. Okej, on już przeszedł do tego, do, do pokoju z ventem. No spokojnie. Tak, widzę go, jest tutaj.
O, coś, coś zawarczało. Gdzie on jest? No okej, dobra, czyli on jak... Czy jak on zawarczy, to muszę po prostu go chyba szukać na kamerach. Okej, witam cię, kolego. Kamera gdzieś siadła chyba, nie? Trójka. Yy, kam, gdzie jest kam trzy? Tu jest kam trzy. Nie mamy go. Okej, okay, czyli te kamery po prostu trzeba naprawić, bo jeśli akurat on się pojawi na tej kamerze, która jest zepsuta, to może być ciężko. Ale to nic, damy radę. Chyba że znowu będę miał jakiś timing, że pójdę sobie naprawić i nagle ktoś mi z wenta wyjdzie, to, no to, no to wtedy może być ciężko, ale to, to nic. Okej, znowu kamerę wywaliło. Witam cię. Czekaj, czekaj, bo nie ogarniam. Którą kamerę wywaliło? Siódemkę. Mam cię. No bo tu w wencie mi siedzą chyba już, nie? No bo ona tylko siedzi, on gdzieś, nie wiem, tam chyba siedział w, tej, w tym pokoju. Znowu kamerę mi waliło. Dwójeczkę waliło. Cicho. Wszystko jest pod kontrolą. No i siedzi w tym wencie, nie? Nie ruszy się. I kampi. No nie mogę. Dobra, nieważne, nic nie mówiłem. To jest on chyba, no on siedzi, kurde. W wencie, no już. Okej. Kamerę ktoś waliło. E, trzynastkę. Okej. To jest fajna mechanika, tak szczerze. Podoba mi się ta mechanika z tymi kamerami. O, witam, kot się pojawił. Wysnajpiłem go. Fajna ta mechanika z tymi kamerami. Naprawdę, bo tutaj nie ma chyba, no nie ma pozytywki, ale są na przykład kamery, tak, nowa mechanika, więc to jest dosyć ciekawe, nie? Że to nie jest taki przekopiowany po prostu FNAF, dwójka na Robloxa, tylko to jest coś jeszcze ulepszonego moim zdaniem, nie? No jednak to jest Reimagine, tak? To coś tutaj musi być nowego, nie? Bardzo ciekawa mechanika. Dobra, jest piąta, tak, jest piąta, dobra. Jeszcze tylko godzinkę trzeba wytrzymać. Za pierwszym razem to robię. Siedzą przed wentami. Kamerę wywaliło. Siódemeczkę wywaliło. A nie wiem, czy chcę ryzykować. Okej, siedzą mi... Dwa, dwa naraz? <laughs> Okej. Ale się wylosowało, dobra, idźcie. Ale timing akurat, że we dwóch wyskoczyli na mnie. Ale to nic. No i znowu kamerę waliło. Cześć, siódemkę waliło i coś jeszcze, nie? Wezmę siódemkę. Okej. Mamy drugą noc.
No, nie wiem, jak ja podczas pierwszej nocy zginąłem. Znaczy, no, nie przez to, że jestem słaby, tylko przez to, że miałem zły timing po prostu. Więc mamy drugą noc, mamy dwie pierwsze noce. E, Wydaje mi się, że to będzie chyba tyle z tego odcinka. Jak coś, to wróciłem, nie? Jakby ktoś jeszcze nie zauważył. E, więc no, e, widzimy się w takim razie, nie wiem kiedy, ale pewnie niedługo. E, fajna gra, fajna gra. Jeszcze wydaje mi się, że pewnie nagram trzecią noc, czwartą i tak dalej. No nie wiem, postaram się, nie wiem, może do piątej nocy, może do szóstej. Zobaczymy, jak to będzie. A ja teraz idę i idę jakieś inne gierki szukać, które warto nagrać. Więc ja byłem Ciastek i widzimy się niedługo. Do zobaczenia.